Nancy Parent, Kubuś Puchatek, każdy jest wyjątkowy. Pewnego ranka tygrys przybrykał do Puchatka na śniadanie. Puchatek i prosiaczek siedzieli już przy stole. Dzień dobry, Puchasiaczki, zawołał tygrys. Tygrys natychmiast bryknął do lustra, przejrzał się w nim i popatrzył na przyjaciół. Tak jak podejrzewałem powiedział z namysłem Och, te paski! Co właściwie masz na myśli? zapytał prosiaczek. Ty, Puchatek, nie macie pasków wyjaśnił tygrys. Mam paski na koszulce odparł prosiaczek A dlaczego ja mam je na sobie zapytał tygrys. Puchatek pomyślał chwilkę i odpowiedział Bo jesteś tygrysem to żadne wytłumaczenie prychnął tygrys i postanowił, że pozbędzie się swoich pasków ale jak to zrobić? Porozmawiaj z kangurzycą, poradził prosiaczek. Bardzo dobrze usunęła czekoladową plamę z koszulki maleństwa. Może potrafi usunąć też twoje paski. Poszli więc do domu kangurzycy i powiedzieli jej o zamiarach tygrysa. Kangurzyca bardzo się zdziwiła. Dlaczego chcesz się pozbyć takich ładnych pasków? Bo bez nich będę bardziej podobny do wszystkich, odparł tygrys. Mam pomysł, zawołało maleństwo. Chodźmy do mojego pokoju. Stało tam mnóstwo puszek farby. Maleństwo, prosiaczek i puchatek chwycili pędzle i zaczęli zamalowywać paski tygrysa. Kiedy skończyli, farba była wszędzie, ale paski zniknęły. Cały tygrys był uroczo pomarańczowy. Po zabawie kangurzyca kazała im się wykąpać. Tygrys uwielbiał kąpiele. Pierwszy skoczył do wanny z pianą. Później cała czwórka starannie się wytarła. Tygrysku! krzyknęło maleństwo. Twoje paski wróciły. Niemożliwościowe, ryknął tygrys i podbiegł do lustra. Kiedy zobaczył swoje paski, posmutniał tak bardzo, że nie miał ochoty brykać. Może zakryłoby je jakieś ładne, ciemne błotko? Zastanawiał się puchatek. Tak jest, misiowaty, krzyknął radośnie tygrys. Wytarzam się w błocie. Bryknął do błotnistej kałuży i tarzał się w niej tak długo, aż ubłocił się od uszu po czubek ogona. Akurat przechodził tamtenty kłapołuchy. – Przegapiłeś jedno miejsce – powiedział do tygrysa i zanurzył ogon w błocie. Gdy kłapołuchy do końca go ubłocił, tygrys się uśmiechnął. – I już po paskach? – Owszem – odparł kłapołuchy – ale według mnie były całkiem ładne. Tygrys go nie słuchał, by wyraźnie uradowany. – Zagrajmy w mysie patysie – zawołał. – Kto pierwszy do mostku? Ruszyli biegiem. Został tylko pokryty błotem tygrys, który stał sztywny jak posąg. Kiedy Puchatek się obejrzał, zobaczył, że tygrys stoi tam, gdzie stał. – To absurdalne! – sapnął tygrys. – Jeśli nie będę mógł się ruszać ani brykać, to jaki ze mnie tygrys? Przyjaciele zanieśli tygrysa nad strumek i wrzucili do wody. Kiedy tygrys zmył z siebie błoto, prosiaczek zapytał go, czy nadal chce pozbyć się pasków. Oczywiście, odrzekł tygrys. Tygrysy nigdy się nie poddają. Puchatek zaproponował, żeby poszli do niego na małe co nieco. Miał nadzieję, że jeśli jedząc miód powie sobie, myśl, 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 wymyśli, jak mogą zniknąć paski tygrysa. Hm, zamruczał puchatek po chwili. A może byś spróbował mojej specjalnej miodowej maseczki? – Żeby pozbyć się tych pasków, spróbuję wszystkiego! – krzyknął tygrys i zaraz poweselał. – A co to jest miodowa maseczka? Kiedy doszli do domu Puchatka, miś wyniósł kilka garnków miodu i wylał ich zawartość na tygrysa. Gęsty, kleisty miód dokładnie zakrył paski. Teraz cały tygrys był uroczo złocisty. Ledwo jednak skończyli nadleciały pszczoły. Tygrys rzucił się do ucieczki i znów znalazł się nad strumykiem. Tygrys wziął głęboki oddech i wskoczył do wody. Miał za sobą farbowanie futra, kąpiel w kałuży i miodową maseczkę. Co jeszcze mógł zrobić? Zmartwiony tygrys spojrzał w niebo i zobaczył sowę przemądrzałą. Witaj, tygrysie, zawołała sowa. Z daleka dostrzegłam twoje wspaniałe paski. Tygrys z dumy aż się wyprężył. Wracając do domu, Puchatka wbryknął do królika. Dobrze, że jesteś, powiedział królik. Chciałem ci pokazać moje pasiaste tulipany. To dzięki twoim paskom wpadłem na pomysł, żeby je zasadzić. Tygrys zaczął głośno myśleć. Wszystkim podobają się moje paski. Dzięki nim sowa wypatrzyła mnie z bardzo wysoka, a królik wpadł na pomysł zasadzenia nowych kwiatków. Ho ho ho! Nie ma co, paski są przepięknościowe. Jak dawniej rozbrykany wpadł do puchatka. Zmieniłem zdanie, oznajmił. Kocham swoje paski, dzięki nim jestem wyjątkowy, bez nich nie byłbym sobą. Rudy, skoczny, ogoniasty, gruby, chudy czy pasiasty, jesteś piękny, co tu kryć? Najważniejsze, sobą być. Każdy jest wyjątkowy, tygrysy to wiedzą najlepiej. Koniec.